Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Ci takie top pięć moich ulubionych zestawów. I jeszcze raz powtarzam, to będą moje ulubione zestawy, moje takie ulubione bronie. Być może one rzeczywiście nie są najlepsze, być może, natomiast dla mnie personalnie gra się nimi najlepiej w takiej kolejności, jak sobie właśnie tutaj to ułożyłem. I dzisiaj Wam to przedstawię, bo wiem, że wielu z Was pyta: WłOdAR, czym tutaj grać, co jest teraz dobre. Mieliśmy też dopiero update, gdzie było troszeczkę zmian. Tych zmian nie było za wiele, więc tak jakby przed tym update'em większość broni nadal jest aktualna, ale tak czy siak dzisiaj Wam opowiem co i jak. No i co? Nie przedłużając, lecimy po prostu, zaczniemy sobie od top jeden. Ja generalnie ostatnio dopiero zacząłem tym grać, a tak mi to mocno siadło, że po prostu aktualnie stwierdziłem, że dam to właśnie na pierwszą pozycję i chodzi tutaj o tego Kastowa siedem sześć dwa. Ostatnio pokazywałem, znaczy wczoraj pokazywałem wam gameplay z tą bronią, razem w połączeniu też z Fenkiem, gdzie po prostu gierka wyszła no przekozacko, końcóweczka po prostu, e, nie, nie pamiętam ile tam osób zostało, ale została rozegrana po mistrzowsku, no i te bronie naprawdę bardzo mocno mi w tym pomogły, polecam obczaić ten odcineczek. No i co, przedstawię Ci oczywiście buildy do tych broni, do tego Kastowa siedem sześć dwa i do tego Fenka. Zaczniemy sobie od e, Kałacha. Czyli tak, przede wszystkim dajemy sobie tutaj lufę K A S dziesięć, e, to jest chyba ta najdłuższa lufa, dokładnie. No jeżeli chodzi o dostosowanie, no to gramy tutaj pod stabilność odrzutu i pod zasięg rażenia. Następnie mamy tutaj wylot lufy, no i zakładamy sobie oczywiście tłumiczek, który dostosowujemy sobie tutaj pod szybkość celowania i pod prędkość pocisku. To jest coś, co no na daleko prędkość pocisku bardzo się przydaje, natomiast łagodzenie odrzutu. Generalnie ja e, jestem fanem nauczenia się recoilu. Jeżeli dla Was może być za ciężki, to możecie sobie to zmienić, no ale będzie to wiadomo kosztem szybkości celowania, co moim zdaniem jest tutaj atutem, bo generalnie Kałach moim zdaniem właśnie na przykład dlatego wygrywa z R P K, dlatego że szybciej celuje, jest ogólnie lepsza mobilność, dlatego tym jeszcze sobie tutaj troszeczkę to podrasuję. Eee, dokładnie tłumik Polar Fire S. No i pod, pod lufą daję sobie chwyt e, F TAC Reaper pięć sześć, e, dostosowuję go sobie na stabilizację odrzutu i na stabilność celowania stojąc. Suwaki tutaj na maksa, żeby ta celność tutaj była jak największa. czterdziestonabojowy magazynek, no niestety nie ma większego, e, aczkolwiek to też no wiadomo, jakby był większy, to też mobilność nie byłaby tak e, super. No i ja sobie tutaj zakładam taki celowniczek, taki kolimatorek, e, to jest Sigma cztery. Nie V L K, nie jakiś tam szlager, dlatego że na tych większych celownikach po prostu bardzo miota na boki. Ten recoil jest cięższy do ogarnięcia niż na takim mniejszym celowniczku. Moim zdaniem i tak bardzo fajnie wszystko przez niego widać. No oczywiście na daleko jest czasem dość ciężko. No i daję tutaj sobie pod szybkość celowania jeszcze, no i pozycja oko, oka z daleka.
Okej, także to by było wszystko, jeżeli chodzi o tego kałacha. Przejdźmy sobie do Fenka. E, oj, nie tutaj. No i Fennec tak, Fennec jest tutaj już bardziej zbudowany pod taki strafing, e, pod to, żeby mm, używać tej mobilności na blisko. E, I dałem sobie tak, przede wszystkim tutaj laser e, V L K L Z R siedem M W, e, dodatkowo do tego kolba F T A C e, Loctite i dostosowałem sobie ją na szybkość celowania i na prędkość, cho-, prędkość chodzenia e, podczas celowania, czyli właśnie ten e, strafing. Dalej mamy chwyt gumowy i tutaj tak samo szybkość celowania, przejście od sprintu do strzelania. czterdziestopięcionabojowy magazynek oczywiście, tego magazynka i tak brakuje, bardzo długo ten Fennec się przeładowuje, no więc na pewno nie gramy na mniejszym. No i pod lufą F F S, F S S Sharkfin dziewięćdziesiąt, gdzie daje tutaj na stabilizację odrzutu i na prędkość chodzenia podczas celowania. Więc tak ja sobie buduję właśnie te bronie, to są takie buildy, które mi najbardziej po prostu siadły, z których tych testowałem. Natomiast to też nie jest build, który ja wymyśliłem, a dokładnie znalazłem na w z stats kropka g g. Ok, mogę tutaj jeszcze tak omówić przy tym pierwszym, być może Was to interesuje, jakie granaty używam. Na zmianę albo granat dymny, albo granat wykrywający. Reszty raczej nie używam. No i tutaj generalnie cały czas używałem Semtexa, ale tylko dlatego, że nie wiedziałem, po prostu jakiś, nie wiem, zaćmienie miałem, że można ustawić sobie ładunek penetrujący, a moim zdaniem to jest zdecydowanie lepsze, bo wiecie, jak ktoś gdzieś biegnie za osłonę, no to musimy tym Semtexem jakoś tam trafić, a ładunkiem penetrującym po prostu trafiamy w tą osłonę, on e, obija gościa po drugiej stronie. Czy gościu jest nad nami w budynku, czy pod nami, rzucamy w podłogę, czy w sufit, też bardzo fajnie wtedy to działa. A tutaj oczywiście ja tutaj sobie daję przesadę, no żeby mieć te dwie bronie i daję albo twardziela, albo sapera, żeby po prostu e, być... Ojej, wyłączyło mi się tutaj to. Żeby po prostu wszystkie te granaty, semteksy, czy flesze, czy stany, żeby mnie nie łapały. No oczywiście nie da się dwóch naraz założyć, tak to już jest. No i co? Dalej tutaj, jeżeli chodzi o te atuty, no to szybkie dłonie. Myślę, że bardzo spoko sprawa. Ewentualnie zamiast tych szybkich dłoni. Oj. Ewentualnie zamiast szybkich dłoni jeszcze spoko jest obserwator, szczególnie na Battle Royale'u, gdzie no, kamperzy rozstawiają te miny, claymory, my to wtedy wszystko po prostu widzimy. No ale wiadomo, na Warzone jeszcze nie mamy za bardzo jak stworzyć sobie własnego pakietu atutów, więc trzeba brać po prostu ten jeden z przesadą, który mamy dostępny. Ok, przechodzimy do top dwa i tutaj dałem sobie R P K. No wiecie, te dwie bronie R P K i Kastov z tej samej rodziny i bardzo konkurują moim zdaniem o takie pierwsze miejsce w mecie. Być może dla Was będzie R P K lepsze niż Kastov. No ja ustawiłem to tak, po swojemu. No i tak, R P K ja sobie buduję w taki sposób, build bez lufy, natomiast też jest no tak mniej więcej pod tą kontrolę rozrzutu. Mamy sobie oczywiście tutaj tłumik i tłumik mamy pod łagodzenie odrzutu i prędkość pocisków, dokładnie Z L R Talon pięć. Dalej pod lufą F T A C Reaper pięćdziesiąt sześć, czyli to co poprzednio, na stabilizację odrzutu i na stabilność celowania stojąc. E, amunicję mamy tutaj o zwiększonej prędkości, wiadomo, prędkość pocisku na daleko bardzo ważna, natomiast tutaj już bardziej poszedłem w stabilność odrzutu niż jeszcze bardziej e, tą prędkość pocisku i tak mamy troszeczkę na plus, no i na oczywiście łagodzenie odrzutu. Dalej, chwyt Demo X dwa, e, tutaj mamy pod stabilność odrzutu i stabilność celowania stojąc na maksa suwaczki, no i celownik A I M O P V cztery, czyli też nie V L K, nie jakiś tam szlager, e, mniejszy taki celownik, na pewno na daleko będzie ciężej, ale ten celownik sprawia, że naprawdę ta broń nie ma recoila, no jest po prostu zero. Stabilnie tak stoi, że e, no ciężko naprawdę nie trafić gościa, nie można na pewno zrzucić na to, że o, za duży recoil. No nie. Kwestia tylko e, twoich umiejętności, czy dobrze e, przycelujesz. No i do tego ja sobie dobrałem tutaj M P pięć. Ogólnie dosyć ciężko, powiem wam, było wybrać e, te bronie na blisko, bo cały czas grałem Fenkiem albo grałem Akimbo e, P osiemset dziewięćdziesiąt. Troszeczkę oczywiście grałem e, tymi M P pięć, Ważniewem, Minibakiem. E, no i jakoś tak stwierdziłem, że chyba jednak ta M P pięć będzie tutaj na tym top dwa. E, no i to jest taki buildzik, e, gdzie mamy lufę e, najkrótszą, czyli ta F T A C M S A P dwanaście, e, i dałem sobie tutaj troszeczkę bardziej pod szybkość celowania i stabilność odrzutu. E, Laser V L K L Z R siedem M W, czyli bodajże ten sam co w Fenku. E, Mamy tutaj chwyt F S S Sharkin, Sharkfin dziewięćdziesiąt, pod szybkość celowania i pod prędkość chodzenia podczas celowania. Amunicja tutaj e, założyłem sobie taką nadciśnieniową. W momencie, gdy trafiamy wroga, to jemu po prostu bardziej drży celownik. Na blisko to jest dosyć dobre, bo wiecie, jak tutaj na blisko się strzelamy, to bardzo często jest tak, że w ogóle nie widać, gdzie przeciwnik chodzi, szczególnie w budynkach, bo e, tyle jest tego kurzu, tyle tego wszystkiego. E, a jak jeszcze bardziej celownik drga, no to już w ogóle e, padaka dla wroga. No i tutaj tak delikatnie to pozmieniałem pod zasięg rażenia i stabilność odrzutu, do tego czterdziestonabojowy magazynek. E, ok, jeżeli chodzi o zestaw top dwa, to by było na tyle. Dalej e, top trzy to Taku pięćdziesiąt sześć. No na pewno tą broń e, zgaduję, że na pewno już ją testowaliście. No i jeszcze do niedawna to był mój taki top karabin szturmowy, e, no ale zacząłem grać kastowem. E, no i co? Przedstawię wam, jak ja sobie tą broń tutaj buduję. Generalnie ten build dałem z celownikiem tylko dlatego, że na drugą broń mamy P M A. W momencie wcześniej jak grałem, to dawałem ten build bez celownika, dlatego że grałem z Akimbo. No i w momencie, gdy mamy Akimbo, które jest dobre powiedzmy do dziesiątego metra, no to powyżej dziesiątego metra już potrzebujemy wyciągnąć Taku, tak? Natomiast gdy mamy Ważniewa, no to Ważniew już będzie miał taki skuteczny zasięg troszeczkę dalszy niż Akimbo, powiedzmy piętnaście dwadzieścia metrów, więc Powyżej dwudziestego metra, no ten celownik może się już po prostu przydać, dlatego jest tak, a nie inaczej. No i oczywiście też ten A I M O P V cztery, gdzie dałem sobie tutaj pod szybkość celowania, e, natomiast pozycja oka w ogóle tutaj nie zmieniałem. Lufa najdłuższa, e, oczywiście pod ten recoil, pod zasięg rażenia, no i e, dostosowane pod stabilność odrzutu i szybkość celowania. Ok, dalej mamy e, tłumiczek Harbinger D dwadzieścia. Dałem sobie pod prędkość pocisku i łagodzenie odrzutu na maksa. Chwyt tutaj taki, no troszeczkę testowy dałem, ale myślę, że mała, bardzo mała różnica jest od F T A C Reapera. No i tutaj pod stabilizację odrzutu i stabilność celowania stojąc, czyli po takie strzały bardziej na daleko. Oczywiście sześćdziesięcionabojowy magazynek na Warzone, no to nie mamy co na tym ammo tutaj oszczędzać. Ok, to jest tyle z tego builda. No i przechodzimy teraz do e, drugiej broni, czyli takiego top trzy P M A moim zdaniem, i to będzie Ważniew dziewięć K. E, ja sobie go zbudowałem w taki sposób, oczywiście czterdziestopięcionabojowy magazynek, e, laser jeden M W. No i teraz mamy tak, wylot lufy, tutaj oczywiście tłumniczek e, X ten R R czterdzieści. Ja sobie go dostosowałem w taki sposób, na szybkość celowania i na prędkość pocisku. Mamy chwyt TruTac na szybkość celowania, na przejście od sprintu do, celo-, do strzelania. No i kolba marker Markew R siedem pod szybkość celowania i prędkość schodzenia podczas celowania, troszeczkę też takiego strafingu. Także tu jest tak troszeczkę, e, troszeczkę wszystkiego można powiedzieć, e, co razem myślę naprawdę spoko broń tworzy. Ok, e, no i to jest takie top trzy. Przechodzimy teraz do top cztery i generalnie tak, ja tutaj dałem Taku V. Myślałem przez chwilę, żeby dać może tutaj Rala, bo Ral też ma bardzo, ale to bardzo dobre T T K. No, moim zdaniem ogólnie e, Taku V czy Ral mogą być w miarę na równi. Taku V jednak wybrałem, no bo ta mobilność to myślę, że jest ważna. Z Ralem to naprawdę musimy gdzieś stanąć na jakiejś górce, na dachu, trzymać pozycję i walimy do gości. Natomiast Taku można sobie fajnie biegać. Ja tutaj sobie go w połączeniu z F S S zbudowałem i jest bez celownika, dlatego że ten F S S, no taką moim zdaniem taki zasięg rażenia ma troszeczkę mniejszy, więc bez celownika myślę, że tutaj Taku V będzie sobie spoko radził. Oczywiście zestaw do takich fightów powiedzmy do pięćdziesięciu metrów. No i teraz tak, bardzo podobny do Taku pięćdziesiąt sześć, natomiast jeżeli dobrze przycelujemy, no to troszeczkę szybciej zabijemy. Natomiast recoil jest troszeczkę trudniejszy do opanowania, więc e, można powiedzieć, że trzeba troszeczkę bardziej się nauczyć tej broni, a może wtedy bardziej oddawać niż Taku pięćdziesiąt sześć. Ok, i dałem sobie tutaj oczywiście lufę najdłuższą, e, czyli na ten zasięg rażenia, na stabilność odrzutu i tak samo sobie to e, dostosowałem. E, wylot lufy, tłumik Polar Fire S, tutaj pod szybkość celowania i prędkość pocisku. E, chwyt mamy F T A C Reaper pięćdziesiąt sześć.
e, pod stabilność celowania stojąc i stabila-, stabilizację odrzutu. pięćdziesięcionabojowy magazynek oczywiście, no i ostatnia, ostatni dodatek to, e, chwyt F S S, e, Combat, który dałem tutaj pod szybkość celowania i przejście od sprintu do strzelania. Okej, no i, e, przechodzimy teraz do ostatniego P M A z tego zestawienia, tak właśnie, bo w ostatnim, e, loadoutie już nie będzie P M A. E, i jest to F S S, e, Hurricane. E, no być może możecie się ze mną kłócić, że tutaj powinno być coś innego. Ja na razie dałem to, być może, e, jeszcze kiedyś zrobię update tego filmu, gdzie troszeczkę te bronie pozmieniam. Na razie jest jak jest i taki build tutaj wam daję. Ja generalnie, mm, troszeczkę mało testowałem tej broni. E, jakby wolę grać tymi top jeden, top dwa, top trzy, wiadomo, inne też sprawdzałem, ale mniej. E, dlatego build, e, build jest akurat, e, z, też z w z stats kropka g g, jest to taki uznawany za jeden z najlepszych buildów, e, do tej broni. No i już tłumaczę co i jak. Lufa F S S X siedem, e, dostosowana w taki sposób na stabilność odrzutu i na zasięg rażenia. E, dalej chwyt przedni Commando, e, tutaj mamy na stabilizację odrzutu i na stabilność celowania stojąc. E, mamy tutaj laser, e, Schlager, e, P Q Box cztery, e, kolba Demo Quicksilver dostosowana na szybkość celowania, e, tutaj, e, bez żadnych zmian. No i chwyt X ten, e, na szybkość celowania i na przejście od sprintu do strzelania. Ok, i teraz tak, ostatni loadout to może nie jest najlepsze połączenie, natomiast chciałbym, żebyście pamiętali, że te bronie tak ustawione tutaj niekoniecznie muszą być razem, że jak gramy Taku, to musi być, e, Ważniew, że jak gramy R P K, to musi być M P pięć, co nie? Możecie dać sobie R P K i Fenka, możecie dać sobie, e, Ważniewa i, e, Kastowa, tak? Możecie dać sobie Taku V, e, i M P pięć. To jest dowolność i tak samo, e, tutaj w ostatnim zestawie wcale nie musi być S P X plus P osiemset dziewięćdziesiąt. To P osiemset dziewięćdziesiąt będzie dobrze pasowało do Kastowa, będzie dobrze pasowało do, e, Taku pięćdziesiąt sześć, do Taku V, e, do R P K no może troszeczkę mniej, a S P X będzie bardzo dobrze pasował, e, do całej tej reszty P M-ów. Natomiast po prostu dałem to na, e, top pięć. Teraz tak, e, chciałem dać po prostu tutaj jakąś snajperkę, a S P X osiemdziesiąt wydaje mi się takim zastępcą Kara dziewięćdziesiąt osiem z Warzone jeden, bo to jest taka snajperka, która po prostu, e, no ma chyba jeden z takich najlepszych, e, mm, e, czasów celowania w porównaniu do innych snajperek, no i zachowuje o tym przede wszystkim, e, prędkość pocisku i ten opad kuli. Bardzo dobrze się z tego strzela, można, e, bardzo szybko powtórzyć kolejny strzał, więc szybkostrzelność też jest dosyć wysoka. No i ja sobie zbudowałem to w taki sposób, gdzie mamy tutaj, e, laser F S S, e, Ole V, e, mamy kolbę taktyczną, P V Z osiemset dziewięćdziesiąt na szybkość celowania i na stabilność celowania stojąc. Mamy tutaj chwyt Schlager Match bez żadnych tutaj dostosowań, zamek F S S S sto osiemdziesiąt siedem, no i amunicja o zwiększonej prędkości, coś co na daleko ze snajperkami bardzo się przydaje i tutaj na zasięg rażenia i na prędkość pocisku dostosowanie. No i tak, ostatni, ostatnia e, broń tutaj w tym zestawieniu to nadal będzie Akimbo P osiemset dziewięćdziesiąt, które dostały ostatnio nerfa, to fakt, ale posłuchajcie tego. E, na dziesięć metrów przed nerfem P osiemset dziesięć, osiemset dziewięćdziesiąt zabijało w około dwieście osiemdziesiąt M S, gdy inne P M-y miały zazwyczaj time to kill w okolicach pięciuset, pięciuset pięćdziesięciu M S, sześciuset M S, więc był ponad dwa razy lepszy. Natomiast aktualnie te P osiemset dziewięćdziesiąt do dziesięciu metrów mają dalej około pięćset M S time to killa, czyli bardzo porównywalne do e, P M-ów. A plus jest taki, że tutaj nie potrzebujemy brać przesady. Tutaj możemy sobie wziąć ducha, możemy sobie wziąć alarm, no, które jakby atuty, które aktualnie może e, powiedzmy średnio działają, ale w końcu będą działać i wtedy taki, takie coś będzie atutem i będzie się opłacało brać po prostu Akimbo. Wiem, że może tutaj e, ludzie już mówią, że o, Aki, e, Akimbo Deagle są dobre, Akimbo Snakeshoty są dobre. Ja jednak pozostałem przy tym, co znam, co dużo grałem, e, też pokazywałem wam gameplay z tym. No i e, builda praktycznie nie ruszałem, jest to build od J-Goda dokładnie. E, jakoś tak e, grałem wcześniej z tłumikiem, zmieniłem to na lufę i rzeczywiście troszeczkę e, lepiej mi to e, chodziło. No i lufa jest mat, e, Matuzek e, Cotton Mouth e, i dostosowana na stabilność odrzutu i na zasięg rażenia. Do tego laser jeden M W, mamy spust Bruen Express na łagodzenie odrzutu i na przejście od sprintu do strzelania. Dwunastonabojowy magazynek, natomiast możecie to śmiało zmienić, zostawić sobie na ośmionabojowy magazynek, a dać, o Jezu, nie wiem czemu to się znowu wyłączyło, a dać po prostu zamiast tego dwunastonabojowego magazynka e, mocniejszą amunicję, żeby po prostu time to kill był troszeczkę lepszy i będzie to dokładnie amunicja przeciwpancerna. Ok, no i oczywiście rękojeść Akimbo, żeby były te pistolety dwa. Także to już wszystkie takie bronie, łącznie top dziesięć takich moich broni. E, możecie sobie kombinować z tymi zestawami, możecie testować trosz-, troszeczkę inne buildy, ale tak czy siak te e, bronie moim zdaniem są aktualnie najlepsze i mam nadzieję, że pomogę, e, po, pomogłem Ci tym filmem, e, żeby po prostu Twoje gierki były lepsze, żeby było więcej winów, lepsze K D. E, dzięki Wam wielkie za oglądanie tego materiału, możecie zostawić jakiegoś lajka, no i do następnego, siema siema!